Dzień dobry. Temat trzeci. Prawa szachowej krainy. Tak jak w każdej grze, w szachach trzeba przestrzegać zasad gry, czyli praw szachowej krainy. Wiele z nich poznaliście już, poznając figury i pionki, ale kilka ważnych reguł jeszcze wymaga omówienia. Pierwsza reguła. Ruchy wykonujemy na przemian. Raz białe, raz czarne. Raz białe, raz czarne. Druga bardzo ważna reguła, ona już była pokazana, ale podkreślam. Pierwszy ruch wykonują białe, a następny, czyli drugi ruch, czarne i tak dalej. Białe, czarne. Trzecia bardzo ważna zasada to, gdy zbijemy bierkę przeciwnika, nasza bierka staje na jej polu. Nie może w tym samym ruchu pojechać dalej. Na przykład pionek zbija pionka, tego pionka odstawiamy poza szachownicę, a ten, który zbijał, staje na miejscu bierki, którą zbił. W tej chwili ruch jest białych i biały pionek staje na polu, na którym może być zbity przez tego pionka, przez czarnego pionka. Czarny pionek może zbić białego. Ale istnieje taka zasada, że w szachach nie ma obowiązku zbijania. Prowadząc zajęcia z moją wnuczką Natalią, ona już jest w szkole podstawowej, nie jest w przedszkolu, ale była jeszcze w przedszkolu. Zadała mi takie bardzo ważne pytanie. A po co gramy w te szachy? O co chodzi? Dlaczego? Jakie tutaj ważne mamy osiągnąć cele? Bardzo mądre pytanie i teraz wam odpowiadam. W szachach nie gramy po to, żeby zbić jak najwięcej bierek przeciwnika, ale po to, żeby pojmać króla przeciwnika.